Siemanko, ja jestem Crow, witam dzisiaj na moim kanale. Dzisiaj chciałem po prostu pokazać, że mi się coś zepsuło. I patrzcie, tutaj mam coś takiego, miejsce taką na kamerkę moją. Ją mogę normalnie, ponieważ mam taką zakryjoną kamerkę, więc ją mogę. Patrzcie, tu mam taki klik kamerkę, na którą mam teraz myszkę. No cyk. Ale jeżeli patrzcie, ekran mam tutaj, powinien być padł na live, daj dodaj. Daj przechwytywanie gry na przykład, okej. Okej. Powinien być teraz mój ekran pulpitu. Daję sobie usuń. Usuń. Daję znowu dodaj. Przechw- Czekajcie, dodaj. Przechwytywanie ekranu nawet. Daję OK tutaj, o. Daję tutaj znowu mm, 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 OK. I to powinien być mój ekran teraz, mój pulpit, to wszystko, co robię. No i jak widzicie, nie ma go po prostu, więc jeżeli ktoś mi chce pomóc i wie, jak mi pomóc, to napiszcie w komentarzu. Kamerka mi normalnie działa, tutaj mam zaklejoną po prostu taśmą. Ale nie wiem, ale to mi nie działa, więc jeżeli ktoś zna odpowiedź, to podsyłajcie mi jakieś linki do poradników albo piszcie. No i tyle wam chciałem powiedzieć. Ja byłem Crow. Dzisiaj nie będzie live'a, bo właśnie nie mogę go odpalić. Na razie i pa!